Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie y, czytanie miesięczne, moi drodzy, na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. E, dzisiaj będzie czytanie dla ryb, także witajcie rybki. Bardzo Was przepraszam, ale no nie wyrobiłam czasowo, dlatego musieliście czekać. Ym, moi drodzy, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie ze sobą tylko to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę. Ym, jeżeli potrzebujecie, kochani, czytania prywatnego, Pod, pod filmem umieszczę mojego maila, na który możecie się ze mną kontaktować. Na czytaniu prywatnym skupimy się tylko i wyłącznie na Was, bo tutaj mamy czytanie ogólne, czyli łączenie się z kolektywem. Przy czytaniu prywatnym tylko i wyłącznie skupiamy się na Waszej energetyce, na Waszym życiu. Dobrze, jeżeli będzie Wam się, kochani, podobać, to bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Na samym końcu zrobimy sobie kartę wyroczni, a teraz patrzymy, co dla Was, rybki. Ryby wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Co dla ryb? Kochani, we wrześniu mm, mam wrażenie, że na coś czekacie. Czegoś wyczekujecie. Może mają do Was, może czekacie na jakieś wiadomości, które już dawno miały nadejść, ale z jakichś tam przyczyn utknęły w miejscu i bardzo wyczekujecie na te informacje. Na coś, kochani, czekacie lub może być też tak, że za kimś tęsknicie, za kimś, kto wyjechał jakiś czas temu i bardzo mocno czekacie na powrót tej osoby. Lub, kochani, może być też tak, że ktoś będzie wracał do waszego życia. Ktoś z przeszłości będzie wracał do waszego życia. I teraz od was będzie zależało to, jak to się dalej potoczy. Oczywiście sobie dołożymy kartę, zobaczymy, na co, moi drodzy, czekacie. Mam wrażenie, że to jest osoba doświadczona. Mam wrażenie, że to jest osoba, z którą kiedyś byliście w relacji, moi drodzy. To jest człowiek twardo stąpający po ziemi, to jest człowiek pełen takiego, e, takiego ognia w sobie, takiego, wiecie, e, bardzo, człowiek bardzo pociągający, osoba bardzo pociągająca, osoba e, taka temperamentna. E, może jest też tak, że bardzo czekacie na powrót tej osoby do waszego życia. Tak też, kochani, może być, ale zobaczymy sobie tą kartę. Dla części z was, kochani, będziecie stali przed jakimś wyborem, stoicie przed jakimś wyborem.
To może być, to może być związane z pracą, to może być związane z życiem prywatnym. Może być też tak, że macie jakiś plan na swoją karierę. I tutaj jest też tak, że ktoś Wam coś zaproponował, moi drodzy. Ktoś Wam coś zaproponował, ale Wy macie pracę, w której się spełniacie, w której się realizujecie, ale propozycja, która do Was nadeszła, jest bardzo kusząca. I będziecie się bardzo mocno zastanawiać nad tą propozycją, czy przyjąć propozycję, która jest Wam oferowana, czy zostać w tym, w czym jesteście obecnie. Staniecie, kochani, przed y, pewnym wyborem. Ym, Dla części z Was, kochani, mm, widzę, że będziecie od czegoś odchodzić. Będziecie obierać własną drogę. Będziecie odchodzić od czegoś, co już nie spełnia swojej roli. Czy to będzie życie prywatne, czy to, kochani, będzie życie zawodo-, życie zawodowe, to już Wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale będziecie coś zmieniać w Waszym życiu. Będziecie obierać inną drogę. Odchodzić od y, sytuacji niekomfortowych w Waszym życiu. Y, odchodzić od osób niekomfortowych w Waszym życiu, które sprawiają, że Wy się źle czujecie. Tutaj mam też wrażenie, że mm, już dawno myśleliście o zmianie y, Waszej drogi życiowej. I teraz nadszedł ten czas. Teraz ta decyzja y, została podjęta, że będziecie zmieniać Wasze życie. Czego to, kochani, dotyczy, Wy już będziecie wiedzieć najlepiej. Dobrze. Dołożymy sobie karty, kochani. Zobaczymy, za, za kim lub za czym tak czekacie. <clears throat> I ten wybór. Za czym tak wyczekujecie? Kogo tak wypatrujecie? No tak jak mówiłam, może to być, kochani, związane z osobą, która już była kiedyś w waszym życiu. Czekacie na powrót tej osoby. To jest, to jest osoba, która mm, jest osobą rozsądkowo myślącą. To jest osoba, która stąpa twardo po ziemi. To je, to jest osoba, z którą czu-, czuliście się bardzo dobrze. Um, Ta osoba odeszła z waszego życia. Um, I teraz wy czekacie na powrót tej osoby. Lub może, kochani, być też tak, że tej osoby już w ogóle nie ma w waszym życiu. I bardzo za nią tęsknicie. Jeśli jest ta druga opcja, że tej osoby już dawno nie ma w waszym życiu, już nie ma w waszym życiu i za nią bardzo tęsknicie, należałoby, kochani, zamknąć ten etap waszego życia. Bo jeżeli tego nie zrobicie, to będzie się ciągnęło za wami cały czas. Cały czas będzie się za wami ciągnęło. Kochani, wspomnienia zostają zawsze, wiecie o tym. Ale należałoby odejść od tego, dać temu odejść. Może tak. Dać, kochani, temu odejść. Wtedy wy poczujecie, e, oczywiście z biegiem czasu, nie od razu, ale z biegiem czasu poczujecie się lżej, ponieważ zamkniecie ten etap i pozwolicie tej osobie tak naprawdę odejść. Rozumiecie, co, co chcę wam przekazać. Jeśli jest ta druga opcja, bo tutaj mamy odchodzenie. Ta ciężkość z was spadnie z biegiem czasu. W pamięci zawsze zostanie ta osoba, ale nie pozwólcie na to, żeby do końca życia została ta, jak mam wam to powiedzieć, żebyście zrozumieli. Nie chcę powiedzieć, że nie macie tęsknić, bo tęsknić będziecie, ale chodzi o to, żebyście zaczęli normalnie funkcjonować i zaakceptować sytuację, która się wydarzyła. Bo nie mamy na pewne rzeczy wpływu. Wiecie o tym. Nie mamy na pewne rzeczy wpływu i czas zaakceptować tą sytuację. I po prostu, kochani, żyć. Odejść od tego. A z biegiem czasu poczujecie ulgę. Z biegiem czasu poczujecie się lżej. Zawsze będziecie mieć w pamięci tą osobę, która odeszła. Dobrze. Jesteście bardzo mocno przeciążeni, kochani. Jesteście bardzo mocno przeciążeni, jesteście przeciążeni psychicznie, jesteście przeciążeni e, fizycznie. Czas, kochani, zrobić z tym porządek i odejść od tego. Stanąć na nogi, zrównoważyć swoje emocje. Nie można tak dalej, bo nie dacie rady. Nie dacie, kochani, rady. Jesteście zmęczeni bardzo. Jesteście w stanie zawieszenia, jesteście w stanie e, takiego, jesteście na takim etapie swojego życia, że nie wiecie, w którą stronę mm, macie się pokierować. Dopóki nie zamkniecie, kochani, pewnego etapu w waszym życiu, nie ruszycie z miejsca w ogóle. Należałoby na to zwrócić uwagę. Może ten stan zawieszenia, ten stan zatrzymania jest po to, żebyście przemyśleli sobie pewne rzeczy. Dokąd ja tak naprawdę zmierzam.
Zdajecie sobie z tego sprawę, że jeżeli zostaniecie w tym marazmie, jeżeli zostaniecie w tych negatywnych, ciężkich emocjach, nie ruszycie z miejsca. Ten czas zatrzymania jest po to, żebyście wy przemyśleli sobie pewne rzeczy i ruszyli do przodu, zaczęli żyć, moi drodzy. Ta karta też może oznaczać pewnego rodzaju opóźnienia. Hmm, może jakieś mm, sytuacje w waszym życiu się opóźniają, coś się opóźnia w waszym życiu. Coś, na co czekacie. Tak, kochani, też może być. Dobrze. Zobaczymy sobie, czego dotyczy ten wybór. Domknięcia, kochani, wybór należy domk- wybór należy do tego, że będziecie domykać pewien cykl waszego życia. Tak jak tutaj należałoby zamknąć przeszłość, tak tutaj będzie domykanie pewnego cyklu w waszym życiu, do, dokończenie pewnych spraw, po to, żebyście mogli zacząć coś nowego. Tutaj widzę możliwości, jakieś nowe możliwości przed wami, kochani, się będą otwierały, ale pewien, pewien cykl waszego życia, pewien etap waszego życia należałoby zamknąć, sfinalizować pewne umowy, jeżeli są takie, pewne kontrakty, pozamykać to, dopiąć to, kochani, do końca i zacząć coś z czymś nowym, bo dlatego jest to, dlatego może być, kochani, też przed wami ten wybór, czy zostać w starym, w którym jestem obecnie, czy iść w nowe, które rysuje się zupełnie inaczej, które daje mi więcej możliwości do rozwoju, bo tutaj, kochani, jest coś, coś nowego, pięknego się przed wami będzie rysowało, będzie się otwierało we wrześniu, kochani. Coś nowego, jakieś nowe możliwości, propozycje pracy, propozycje wyjazdów. Może ktoś z Was będzie zmieniał pobyt zamieszkania, może będziecie się przemieszczać. Tutaj mamy jakieś coś nowego na horyzoncie pojawi się w Waszym życiu. Coś pięknego, to jest bardzo pozytywna karta. Jakiś nowy początek wa- Waszej drogi. Coś nowego, kochani. Ale należałoby zamknąć, podomykać wszystkie sprawy te, które Wam gdzieś tam ciążą i są niepodomykane. Tu należałoby podomykać po to, żeby mogły się otworzyć nowe możliwości i nowe perspektywy. Dobrze.
Ale wy się, kochani, blokujecie. Wy się blokujecie, bo, bo nadal nie wiecie, jakiego tego, jakiego tego wyboru dokonać. Stwarzacie sobie, kochani, barierę, stwarzacie sobie blokadę, zamykacie się we własnej głowie, we własnych myślach. Po co? Nie róbcie tego. Nie róbcie tego, to jest wasza głowa, która bombarduje was myślami. Lub ktoś powoduje to, że macie taki natłok negatywnych myśli. Nie pozwolić na to, odciąć to i, i skupić się na tym, co jest dla was ważne, na tym, co jest istotne. Nie pozwólcie sobie na to, żebyście y, zblokowali się psychicznie, bo tutaj nawet są takie delikatne stany depresyjne. Nie pozwólcie na to. Czyżby ten wybór, przed którym stoicie, powodował stany depresyjne w waszym życiu lub obawa o, y, o to, y, jeśli wybiorę to nowe, y, czy dobrze zrobię, bo tutaj też są obawy. Wchodzą w grę obawy, kochani. Nie dołujcie się, proszę was bardzo, to jest wasza głowa, na które, na które wy macie na to wpływ. Macie wpływ na to, o czym myślicie. Macie wpływ na to, jak kierujecie swoje myśli. Pamiętajcie, im bardziej myślimy negatywnie, tym negatywność przyciągamy do swojego życia. Skupić się na pozytywach, a nie na negatywach. Dobrze. Od czego będziecie odchodzić? Z czym jest związana ta nowa droga? Z podjęciem bardzo ważnej dla Was decyzji. Podejmiecie, podejmiecie, kochani, bardzo ważną dla Was decyzję, taką życiową, mam wrażenie, i dokonacie bardzo dużej zmiany w Waszym życiu. Będziecie obie- obierać własną drogę. Część z Was, kochani, może też, to może też dotyczyć spraw urzędowo-sądowych. To może dotyczyć spraw rozwodowych. Tutaj widzę odejście z małżeństwa. Bardzo ważna decyzja życiowa, decyzja wasza, nie czyjaś, wasza, dobrze przemyślana. Czas podjąć decyzję. Czas postawić na siebie. Hmm. I to też pojawia się, tutaj też się pojawia karta rozdroża. Stoicie na rozdrożu, ponieważ wiecie, że macie do dokonania bardzo ważną decyzję. Ale wiecie, że jak podejmiecie tą decyzję, wiąże się to z tym, że obieracie nową drogę. I teraz tak jakbyście po prostu zastanawiali się, czy zostać w tym, w czym jesteście obecnie, czy obrać nową drogę na poczet czegoś nowego w waszym życiu.
Macie poczucie straty, kochani, macie poczucie porażki, macie poczucie utraty wartości, wartości jako człowiek. Mogło być też tak, że jeżeli chodzi o sprawy rozwodowe, moi drodzy, mieliście partnera, który całkowicie was zdominował, on was stłamsił. I teraz do was należy decyzja, co wy dalej z tym zrobicie. Bo on wręcz upajał się tą waszą, tym waszym pogrążaniem się. On was pogrążył. On miał z tego satysfakcję. I teraz do was należy decyzja, kochani. Zostać w tym, w czym jesteście obecnie, czy odejść i postawić na siebie. Hmm. Mogła się pojawić osoba trzecia w waszym życiu, w waszym związku. Stąd decyzja wasza o, stąd wasza decyzja o obraniu innej drogi. Stąd decyzja o mm, pozwie rozwodowym. Stąd to rozdroże. Trudny czas, mam wrażenie, dla części z was. Trudny. Oczywiście to nie jest, kochani, czytanie dla każdego. To może być nawet dla jednej osoby. Ale no muszę to powiedzieć, co widzę, tak? Hmm. Yy, też będą dla Was bardzo dużym wsparciem yy, bliskie osoby w Waszym otoczeniu. Będziecie mogli liczyć na wsparcie przyjaciół, rodziny. Yy, oni wyciągną do Was yy, pomocną dłoń w trudnych dla Was chwilach, moi drodzy. Dobrze, zobaczymy sobie kartę wyroczni. Zgodnie z zasadami. Postępujecie zgodnie z zasadami? <laughs> Czy różnie to bywa, moi drodzy? Zaraz sobie zobaczymy. Zaraz sobie zobaczymy zgodnie z zasadami. Oczywiście, jak to szybko chciałabym znaleźć. O, już Wam czytam. Już Wam, kochani, czytam. Wszechświat działa w ramach struktury boskich praw i zasad, które oferują ramy dla ludzkich doświadczeń i rozwoju.
Prawo obfitości, prawo do modlitwy, prawo karmy, prawo przyciągania, prawo do myślenia, prawo zadośćuczynienia i prawo natury. To tylko kilka, które są nam znane. Zasady te tworzą doskonały porządek i działają z precyzją przekraczającą ludzkie zrozumienie. Nawet rewolucja ma swoje miejsce w prawie uniwersalnym. Z kolei istoty ludzkie mają swoje własne prawa i zwyczaje, które różnią się w zależności od kultury i rodziny. Prawa utrzymują porządek społeczny i rządzą zachowaniem. Odzwierciedlają instynktowne uznanie znaczenia harmonii. Teraz jest czas, aby nauczyć się tych praw i dostosować do nich, zamiast być buntownikiem i je lekceważyć. Kiedy pojawi się ta karta, poddaj się przyjętej strukturze i przestrzegaj zasad. Nawet jeśli wydają się nie mieć sensu. Przestań stawiać opór, ponieważ uniwersalne prawia, prawa na, naprawią każdą dysharmonię. Otwórz oczy na te uniwersalne prawa, a będzie ci łatwiej trzymać się zasad. Każdy z nas, moi drodzy, powinien mieć swoje zasady. Nie zasady takie, które ktoś ustalił, tylko swoje zasady, bo pamiętajcie, my jesteśmy sobie Panem. My nie potrzebujemy Pana nad sobą. Rozumiecie, o co chodzi? My postępujemy zgodnie z tym, jak uważamy. Tak jak uważamy, tak jest. Kierujcie się w życiu tym, co uważacie za stosowne. Życzę Wam, kochani, pięknego września i do usłyszenia.